Siema, witajcie, z tej strony KiFi. Sprawa wygląda tak. Gram sobie dzisiaj turniejowy w CSA Global Offensive i no i tam zebrałem od kogoś M4A1 Krwawy Tygrys, no to jest taki skin normalnie. I od następnej rundy wszystkie moje bronie, na których były jakieś tam nietypowe skiny, znaczy takie niepodstawowe, po prostu zmieniały się tak jakby w tego krwawego tygrysa i na każdej broni po prostu się pojawiał krwawy tygrys. Najpierw był zwykły skin przez pół sekundy i od razu zmieniał się na takiego krwawego tygrysa jakby. Także no, ciekawy bug bardzo, zrobiłem tutaj screeny, macie sobie, żeby popatrzeć, więc pomyślałem, że wam pokażę. No, bo możecie sobie zobaczyć, jak wyglądają jakieś tam bronie w skinie krwawego tygrysa, tak jakby. I to by było na tyle. Łapka w górę.